Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was witam. Oczy do góry. Wołaj, Boże, stąp na mnie dzisiaj. Stąp w Duchu Świętym, ogarnij mnie całego. Pragnę tego, Panie Jezu, cały. Dzisiaj Ewangelia mówi o olbrzymiej wierze kobiety. Posłuchajmy. Pewna kobieta słyszała o Jezusie, więc zbliżyła się z tyłu między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości, a cierpiała na nią od dwunastu lat. To robi Pan Jezus w momencie, kiedy kobieta pragnie, pragnie się Go dotknąć. My dotykamy Pana Jezusa. Dotykamy Go w modlitwie, jak robimy medytację słowem, jak zatrzymujemy się na Bożej obecności. Wielu z nas adoruje Boga w taki sposób, że Go dotyka. Niektórzy dotykają Pana Jezusa w Komunii Świętej, niektórzy nie dotykają. Dużo zależy od naszej postawy. Ale mamy takie możliwości, dotyk Jezusa. I niektórzy z nas mówią, ale ja nie mogę dotknąć, jestem niegodny, nie nadaję się do tego. Ta kobieta też to czuła, ale dotknęła. Czuła, że jest niegodna, ale dotyka. I to jest postawa wielkiego pragnienia. Ona wierzy, że w Bogu jest moc i ona tej mocy pragnie. Chce, żeby ta Boża moc ją wypełniła właśnie przez to, że dotknie Jezusa. Wierzy, że Jezus ją uzdrawia. My natomiast bardzo często gdzieś to pragnienie mamy jakoś zabrane z siebie. Chcemy Jezusa, ale mało z nas ma wiarę, że dotykając Jezusa, On do mnie przychodzi. A taka jest cała Ewangelia. Jezus się dotknął, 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 włożył ręce, położył ręce, dotknął się kogoś. Cały czas, że On dotyka, albo ktoś Jezusa dotyka. Ten dotyk dla Jezusa jest niesłychanie istotny. Zachęcam, żebyśmy w duchu tej Ewangelii podjęli taką modlitwę. Panie Jezu, dotykaj mnie i ja Ciebie chcę dotykać. Chcę wyciągać w Twoim kierunku rękę wobec moich słabości, zmagań, wobec sytuacji, w których jestem. Nie bądź sam, ale wzbudź wiarę, że dotykając Jezusa dzieją się cuda. Może teraz jesteś z kimś w domu. Jeżeli tak, albo w samochodzie, albo w pracy. Dotknij kogoś. Poproś o Ducha Świętego dla kogoś. Dla tego, z kim jesteś. Bardzo do tego zachęcam. Dotykaj w imię Jezusa, przyjmuj dotyk Boży i idź i głoś.
Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wam cudownego dnia. Niech łaska Boża wypełnia wasze serca. I tutaj mamy modlitwę. Możemy razem z mocnymi w duchu wołać do dobrego Boga. Zapraszam do kontynuacji bycia przy Panu Bogu. Do zobaczenia.